Siema widzowie. E, dzisiaj Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. E, I tak, dzisiaj jedziemy na pokaz rzepaku. Sieczka jest na... E, sieczkarnia jest nałożona, tylko ostrzy nie mam, więc no trochę taki minus. E, więc no niestety trochę tego rzepaku ujdzie. Ale co, co mogę powiedzieć, no. Tutaj muszę trochę, o właśnie tak, zrobić. E, tak, ja się tu e, na tej serii staram bardzo realistycznie grać, czyli, e, czyli na przykład dajmy na to grać na e, bez huba, e, czyli na przykład ile godzin, e, która jest godzina, ile masz w zbiorniku i też nie przełączać na kamerę trzeciej osoby. Chyba że mi się zdarzy, ale wątpię. E, tak, e, rzepak dzisiaj do koszenia, tylko jedno pole, ale duże. E, w sumie też tak jedna przyczepa nie wystarczy trochę nam, no ale nie mam innej. W sumie rozrzutnik mam, ale chyba nie będę go, nie będę go przerabiał tam, bo to tylko strata czasu. Jak jeszcze zacznie padać, to ło, trzeba będzie czekać na te zbiory znowu, żeby to wyschło. Dobra, tu dojeżdżamy. Tak, wiem, tu miałem skręcić, ale oczywiście jak to ja mus-, musiałam przegapić. Tutaj zaraz sobie zawrócę nielegalnie trochę. Dobra. I tu na lewo w dróżkę. I jak widzicie, to jest spore pole. Mm, strasznie sporo. Ono ma około dwóch hektarów. A tutaj jeszcze sobie ustawię wysokość headera. Żeby było dobrze. Ok. A, jeszcze muszę sobie ustawić prędkość. Już tutaj zaraz. I jedziemy. Ok. Tutaj zaczniemy sobie kosić. Gram na mapie Pojezierze Gostynińskie. Jest to fajna mapa, klimatyczna. Pola naprawdę super. Może nie, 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 znie, zniekształcone, ale no jest klimat, jest klimat mocny.
Naprawdę. Mapa bardzo dobra. E, może jak możecie ją znaleźć w sumie na L S Portalu. E, no, tam jest wyróżniona. E, jak, jak pobierałam, to ona była wyróżniona. E, I ona jest bardzo fajna. Mocno, to ona ma właśnie klimat mocny. Jeśli nawet spróbujcie sobie zbudować jakieś gospodarstwo, to będziecie, będzie wam się tak bardzo fajnie budować to gospodarstwo, że wow, nie? A, e, w ogóle tak, e, serwer Discord. E, jeśli nie czytaliście opisu e, mojego kanału, to zapraszam, bo tam właśnie napisałem e, ostatnio, zmieniłem opis e, i właśnie tam tworzę serwer Discord, e, na którym, który jest o, oczywiście dla was. E, ja jestem właścicielem, mój kolega może też, e, bo on też się dołącza trochę do tego serwera, że mi pomaga mi. E, tak, jeszcze jakiegoś administratora byśmy potrzebowali, więc e, jeśli chcecie, to może, możecie przejść rekrutację. E, tylko muszę ją jakoś, jakoś oczywiście zrobić. Ale na razie, jak jesteście e, chętni, to możecie pisać w komentarzach. E, to zapiszę, wa- to zapiszę, zapiszę sobie wasze niki na YouTubie, e, jak się nazywacie, i po prostu sobie zapiszę. I jak już będę gotowa na tą rekrutację, to was może przyjmę. Potrzebujemy może jakichś dwóch, trzech administratorów, więc może ktoś się zgłosi, może nie. E, oczywiście ta osoba będzie miała wstęp przedpremierowo, będzie mogła zobaczyć, e, więc kto pierwszy, ten lepszy. E, więc pomoże ona też w stworzeniu tego serwera, na przykład znalezieniu regulaminu, bo jeszcze nie ma. E, na przykład co jeszcze? E, tworzenie kanałów. E, w ogóle jeszcze tak, e, mam, mam swojego bota już stworzonego, który jest naprawdę fajny, ma dużo rzeczy, na którym można zrobić. Na przykład zweryfikacja, autorole, po prostu mnóstwo rzeczy, nawet powitalne banery, ale akurat tam trzeba premium, więc no trochę słabo. Mm, ekonomię sobie z, trze-, trzeba zrobić na Starticie, ponieważ no wszystko nie zrobię na jednym bocie, bo ponieważ no trzeba premium na na przykład niektóre rzeczy, nie? E, więc niestety.
Mm, właśnie jakieś może cztery, pięć boty, pięć, cztery boty myślę, że będą inne. Oprócz tego jednego serwerowego, e, które na przykład będą, nie wiem, do mutowania, banowania, e, wyczyszczenia czatów, na przykład. To będzie, no, myślę, że będzie dobre. Dobry ten serwer. E, sklep też będzie. Mm, zapowiada się nieźle. E, też będzie mnóstwo roli, będą levele. E, wybierz w, e, autorolę. Naprawdę będzie super. Opłacam wam śledzić. Albo na, e, dzisiaj może wyślę wam na karcie społeczności e, zdjęcie, jak wygląda na razie serwer. E, teraz, mm, dzisiaj. I zobaczymy, e, zobaczymy, co napiszecie, czy coś dodać, czy coś zmienić. Em, kategorie trzeba będzie na pewno zedytować. Logo mamy. E, logo właśnie też dzisiaj tworzyłem. To znaczy w sumie wczoraj sobie zaprojektowałem, a dzisiaj zrobiłem. Więc super ono wyszło, jak dla mnie. E, ze własnego zdjęcia. E, I tak, mm, z własnego zdjęcia jeszcze potrzebowałem e, dodatku z internetu. E, robiłem to na takim programie e, do log. W sumie nie do, w sumie nie akurat przeznaczony do, akurat do logów. E, do log, do robienia e, logo, ale no do prac takich na przykład, nie? Więc naprawdę fajny program. E, jak widzieliście, też zaszły trochę zmiany. E, opis się zmienił, dodałem baner na serwer. E, wszystko fajnie. Mm, nawet intro, jak widzieliście przed, e, przed film, na początku filmu, jest super. Mm, I tak, teraz idę po swoją sześćdziesiątkę e, z przyczepą, bo musimy wypróżni-, opróżnić sobie kombajn z rzepaku. No to jest autosanka akurat. Mm, no, mała trochę, bo chyba cztery tony weźmie maksymalnie, coś tam z hakiem. E, I tak właśnie ona jest trochę za mała. Trzeba by kiedy burty dokupić właśnie, ale chyba pierwsze ostrze będą do rzepaku. Albo w sumie nie burty. Bo to w sumie rzepaku na razie może nie będziemy e, siać. To może kiedyś, bo to teraz to nie mamy cza-, nie mam czasu w ogóle na sianie tego rzepaku.
Eee, nie ma czasu w ogóle, teraz to żniwa, a nie jakieś sianie z rzepaku. Tutaj po lewo jest pole, które kosiłem. Eee, no, to było, to było żyto chyba? Tak, żyto. Mm, I właśnie na tej mapie jest dodane właśnie żyto i pszenżyto. E, koniczyna, e, lucerna chyba. E, więc żyto i pszenżyto mi się najbardziej podoba, e, bo mm, po prostu jest bardziej realnie, nie? Że masz żyto i pszenżyto. Dobra, podjecha- wys- wysunąłem sobie rurę i podjechałem przyczepą. Teraz wystarczy tylko to sypać. Ej, dlaczego ja nie mogę tego sypać? Przecież jest to... Aha, może za ten. Za blisko jest przyczepa kombajnu może. Może teraz? Nie. Aha! Teraz za daleko. O ja. Dobra. Teraz musi pójść. Może? O, poszło. No. Mówi się do trzech razy sztuka. No, sypie się, sypie. Widzicie, już sporo ta przyczepa ma załadowane tego rzepaku. A to są dopiero dwie tony. Więc... No, mała jest ta przyczepa. Może kiedyś też... Yy, yy, może też kiedyś kupię yy, jedną osiówkę, tak myślę. Zobaczę w sumie. Ale tak właśnie się zastanawiam. Może jedną osiówkę sobie kupię. Yy, będzie ona przydatna, bo do silosu, do silosu będzie łatwo wjeżdżać. No, dwuosiówką no to powiem, że bardzo ciężko e, się wjeżdża. Znaczy, no może jakoś mi łatwo, ale... Znaczy, w sumie mi tak niełatwo. Czasami nerwy mnie dochodzą z tym. No ale dobra. Mm, już mniejsza o to, tylko żeby o to przyczepkę, nie? To może kupić ją z siłownikiem, tak myślę. Nie wiem. Tak jak jest ta dwuosiówka, tak... Hmm. Nie wiem, zobaczę, może z siłownikiem? Możliwe. Tam nie wiem. E, w ogóle też e, e, zdjęcie z kanału, co teraz jest, to jest po prostu e, zrobione z tej mapy właśnie, tylko z innego save'a. E, I to jest ta... Nie wiem, czy zauważyliście, ale... Albo w sumie nie wiem, czy... No, w sumie wziąłem z tamtego save'a ten sam ciągnik yy, po prostu. Yy, z, tamte, z tamtego save'a po prostu ten sam. I tyle. I usunąłem drzwi. On jest fajny. To jest akurat chyba trzypek?
Chyba tak. Już nie pamiętam, ale no, trzypek raczej. Ten header jest, nie wiem, jakiś jest zepsuty albo coś, nie wiem. Zobaczcie, jak do tyłu jadę, to jak on się trzęsie. A jak, jak jadę o tak, to zobaczcie, jak wolno. Masakra. Yy, no dobra. Ten serwer Discord to naprawdę myślę, że będzie dobry. Yy, tam trochę pododaję rzecz niektórych, jak tam mówiłem, może wieczorem na kartę społeczności. Tam wrzucę zdjęcie. W komentarzach można do, pod tą kartą społeczności napiszecie. Ja bym właśnie prosił, żebyście napisali, co jeszcze dodać na ten serwer Discord. Jakie kanały, role na przykład, jakie funkcje na przykład, że na przykład muzyka była, czy nie była. Po prostu co, co wam wpadnie do, po prostu do głowy. Wszystko wysyłajcie. Postaram się to y, po prostu dodać. Y, w sumie też sklep będzie na przykład, weryfikacja z własnego bota. Y, wybierz y, autorolę. No to tak jak mówiłem. Chyba? Y, to właśnie będzie mocno. Bardzo fajnie, fajnie będzie to wyglądać. Y, tutaj właśnie, kurde, już mnie ten header trochę wkurza, bo on jakby na, na napęd, on jakby działa. Że jak jedziesz szybko do tyłu, to on ci też tak jakby, kurde, żeby mi to się rura nie porysowała. E, dobra, chyba git jest. Dobra. Tu naprawdę będzie co kosić, wam powiem. Będzie co kosić. Będzie zajęcie. Oj, trochę się nakoszę dzisiaj. Ten kawałek na razie może skoszę. Pokażę wam, jak to skoszę. I chyba już samemu sobie skoszę sam już ten większy kawałek, ten, o ten z przodu co jest. No bo tak, no nie oszukujmy się, no to jest bardzo duże pole. Jak na takie małe maszyny, no to w sumie, no będzie jakiś dochód w zimę z tego rzepaku jakoś, ale no pieniądze będą, no to w, nie wiem, się w coś zainwestuje. Jakieś większe maszyny, może kombajn, tak myślę. Więc dobra, tutaj sobie przyjadę. Okej.
Dobra, dojeżdżam do końca. Tutaj. Okej. I co ja zrobiłem teraz? Bez sensu wysiadam, okej. Dobra. I znowu naokoło. Ej, w sumie tego, tego kawałku, co wyznaczyłem sobie, już mało zostało. Więc no. Kurde też, no ten kawałek, no to... Nie no, na dwa zbiorniki to zrobię, no. Na ten jeszcze jeden. W sumie. No. No bo na jeden zbiornik tego raczej nie zrobię, wam powiem. No nie ma szans. Zobaczcie, ile tego jest, a ile jest już w zbiorniku. No. Tutaj właśnie. Tutaj tak naokoło może? Nie. Okej. Już sporo nam się, już trochę nam się udało skosić. Może nie dużo, ale jakiś kawałek już się udało. No przyczepa już będzie. Chyba. Raczej. Dobra. Jeszcze jakoś też w prawdziwym życiu nie mam jakichś takich też dużych maszyn. No jakieś Ursusy, kombajn mały, dwumetrowy albo tam trzy chyba. No, długo się strasznie kosi. Hektar to dwie godziny. No ja ostatnio kosiłem i na słomę. I kurde, naprawdę przyjemnie się naprawdę kosiło. Więc ja lubię właśnie kosić w prawdziwym życiu. Jest to dla mnie po prostu e, frajda. E, jak ktoś mieszka na wsi, no to wie, o co chodzi. Mm, ale, ale jak ma się jakieś, nie wiem, pięciohektarowe pole i się kombajnem pięciometrowym bawi, czy tam cztero, no to no współczuję mu, no. Dobra, nie wiem, czy ja tu jadę, bo tu już zbiornik widzę już prawie pełny. Chyba nie, nie dojadę już. Będę musiał tu zaraz wrócić. Kurde. Nie, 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 nie skoszę tego. Dobra, musimy zawrócić i na przyczepę to zrzucić.
Dobra. Daj. No, no przecież jest rura nad przyczepą, no to... No nie idzie. Ty, co, ono się zatkało? Chyba się rura zatkała. No faktycznie rura się zatkała. Ty, idziemy do domu. Bo to nie ma co. Kurde, trzeba ją odetkać. Tylko żeby właśnie... Zb- A nie, chyba zboże nie pójdzie. Dobra, tutaj jakoś. Nic nie jedzie, dobra. Trzeba by to szybko załatwić, bo no nie mamy jakoś dużo czasu. I tak jest jeszcze sporo czasu, znaczy sporo roboty jest jeszcze yy, tu na wsi. Zobaczymy, co będzie. Yy, już tam też jakieś ogłoszenie dostałem w ogóle, że yy, kto, yy, że ktoś organizuje yy, jakieś, yy, znaczy w sumie ktoś robi yy, wystawy rolnicze i tam można na przykład jakiś ciągnik kupić chyba? Targi na przykład? Znaczy no targi. I tam można sobie coś kupić, nie? Tylko no to są jakieś takie no takie średnie, duże, dla każdego coś. Więc o ja? Dobra, wjechałem, dobra. Myślałam, że nie wykręcę. Tutaj gdzieś trzeba stanąć, żeby to jeszcze wycofać z tym rzepakiem. Czekaj, tu? Nie. Oj ty. Oj ty kombajn, kombajn. Kur... Aha! Super. Niektórych... Kurde, to jest strasznie mało miejsca, wam powiem. Aj, kurde. Dobra, jakoś... Tu chyba wjadę. No, będzie dobrze chyba. No, dobra. I teraz po trzydziestkę. Z rzepakiem. No tam jest chyba pół przyczepy, no. No to... No, jeden zbiornik to pół przyczepy. No to... No też to. Jedno koło, no to było jeden zbiornik. No to dwa koła i już musisz jechać, nie? To bez kitu. Dobra. O, on był odpalony, zapomniałem zgasić, super. O Jezu, osana przyleciała do sąsiada.
Do mieszkańca wsi. Dobra, tu jedziemy. W sumie nie wiem, po co ja to ws- Aj, dobra, już można wsypać w sumie. Jak już jesteśmy, to kurde, jak nie, to czy to wysypać, nie będzie się jeździć później. No, tamten kawałek trzeba będzie zrobić jeszcze. Czy dzisiaj może jakoś, nie wiem. Może ktoś mi pomoże, nie wiem. Dobra, tutaj skręcić. I teraz jakoś panie trzeba by nawrócić. Zachał, tylko żeby tu zaraz przepływ nie, na, nie zahaczyć o agregat. Znaczy o kultywator, Boże, jaki agregat. Tesło tu trochę przeszkadza. Trzeba by jakiś go może jakimś ostrożnikiem, płotem jakimś zaznaczyć. Okej, i teraz jest najgorzej, bo chyba cofanie przyczepą, nie? No, żebym wcofał teraz. Może teraz? I odbić. Kurde. Nienawidzę właśnie cofać tu osiówką, nie. Teraz tu może się uda wjechać? No o, teraz. Dobra, wejdzie chyba. Tak, dobra. Okej, tu trzeba stanąć. Dobra, zgasimy. Teraz tak. Zaraz, teraz rozłożę chyba rurę i zobaczymy, co to jest. Czy coś zatkało, czy to, co się zrobiło z tą rurą? Bo jak się zatkała, to naprawdę najgorzej, nie? Nic nie widzę tam. Nie wiem, czy to jest śrutownik, czy jak coś zapchane, nie wiem. Zły kombajn, panie. Dobra, tyle.